Dzień dobry, kłaniam się Państwu nisko. Anna Udakowska-Somaini. Oglądają Państwo program Reagujemy dziś na Państwa prośbę. Przyjechaliśmy na Saską Kępę. Wracamy do tematu niebezpiecznego przejścia dla e, pieszych przy skrzyżowaniu Angorskiej i Saskiej. Mieszkańcy od wielu lat walczą o poprawę bezpieczeństwa w tym miejscu. Są z nami radni, są mieszkańcy. Pozwolą Państwo, że przedstawię, kto będzie wypowiadał się w sprawie. Otóż pan Kuba Czajkowski jest z nami, Miasto jest Nasze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Kinga Ciukta, radna dzielnicy Praga Południe, Koalicja Obywatelska.
Dzień dobry.
Pan Michał Kuliński, mieszkaniec Saskiej Kępy.
Dzień dobry.
Pani Paulina Grabowska, również stąd.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, jest pan Andrzej Jankowski, organizator protestu. Zaraz sprawdzimy, czy ten protest coś dał dobrego w sprawie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I jest też z nami pan Paweł Kotowski, przewodniczący Rady Rodziców Pobliskiej Szkoły Podstawowej trzysta siedemdziesiąt trzy.
Dzień dobry.
Pozwolą Państwo, radni, też, że zacznę od mieszkańców, aby uzmysłowić widzom T V P trzy Warszawa, widzom programu Reagujemy, jak niebezpiecznie jest na tym skrzyżowaniu, do jakich niebezpiecznych sytuacji tutaj dochodzi. Pan Michał Kuliński.
To jest bardzo niebezpieczne, można tu zaobserwować. Tu jest szkoła, tam są dwa przedszkola, obok jest przystanek, bardzo dużo autobusów tutaj jeździ, e, bardzo dużo dzieci chodzi e, i bardzo dużo samochodów. Dzieci przebiegają, przechodzą, wychodzą zza autobusów. E, Rano jest pan, który przeprowadza przez dzieci, nazywany panem Stopkiem, ale nie zawsze on jest i on też sobie nie radzi, bo już nawet on miał przypadki bardzo niebezpieczne i narzeka, że dochodzi tutaj, dla niego jest niebezpieczne. Niecały miesiąc temu był tutaj bardzo groźny wypadek, matka z dzieckiem idąca z przedszkola została potrącona przez samochód. No na szczęście udało jej się dziecko podnieść i temu dziecku nic się nie stało. I tu non stop, dzień w dzień, rano, po południu, szczególnie jak zrobi się ciemno, już niedługo będzie ciemno, jest bardzo niebezpiecznie. Można zobaczyć, autobusy zatrzymują się na przejściach i codziennie nasze dzieci są narażone na ogromne niebezpieczeństwo.
Pani, pani, pani Paulina też zaobserwowała tutaj niebezpieczne sytuacje?
Ja codziennie obserwuję tutaj niebezpieczne sytuacje, bo odwożę syna do szkoły i potem jadę do pracy, odwożę jeszcze dzieci do innej szkoły i generalnie muszę czasami skręcić w lewo, czasami muszę skręcić w prawo, czasami jestem pieszym, czasami jestem kierowcą. I wydaje mi się, że zarówno kiedy jestem w roli pieszego, jak i w roli kierowcy, jestem zawsze narażona na niebezpieczeństwo. Ja na przykład widzę, czasami też jestem pasażerem autobusu. Tutaj rano i po południu jeżdżą cztery autobusy, które czasami jeżdżą nawet co siedem minut z centrum. Więc proszę sobie wyobrazić, jak duże tu jest natężenie ruchu, jeżeli chodzi o autobusy. I autobusy mają bardzo długą drogę hamowania. Dzieci tutaj niektóre przebiegają, niektóre idą bardzo powoli. Czasami jest ciemno, czasami pada deszcz. Dzieci czasami po prostu są tak małe, że ich po prostu nie widać. Więc ja naprawdę apeluję do władz miasta i zarządu dróg miejskich o to, żeby w tym miejscu było bezpiecznie i żebyśmy mogli poczuć się jako rodzice bezpiecznie tutaj w tym miejscu.
Pan Andrzej zorganizował protest, no i wyjątkowo protest ten konkretny spotkał się z bardzo dużym poparciem mieszkańców Saskiej Kępy, dzielnicy Pragi Południe.
Czy powodem organizacji tego protestu, no właśnie, była ta niezliczona, e, niezliczona liczba tych przypadków niebezpiecznych?
Znaczy to po pierwsze, a po drugie no przedłużający się okres, od jakiego walczymy o to, żeby coś tutaj zmienić w tej organizacji ruchu i żeby to bezpieczeństwo poprawić. Sprawa ciągnie się już cztery pięć lat. Wydaje się, że wszyscy zgadzają się ze sobą, a jest nadal tak jak jest. Nic się nie zmienia, nie ma żadnych konkretnych akcji, żadnych konkretnych zmian. Głównym hamulcowym jest Zarząd Dróg Miejskich. No i w pewnym momencie my jako rodzice, jako ci najbardziej narażeni, stwierdziliśmy, że mamy dość i trzeba wziąć sprawy w swoje ręce i zrobić troszeczkę ostrzejszy protest, tak?
Przewodniczący Rady Rodziców Szkoły Podstawowej trzysta siedemdziesiąt trzy, czy inni rodzice też zgłaszają niebezpieczne sytuacje?
Czy myślę, że cały czas ktoś opowiada o tym, że była jakaś sytuacja na drodze. To szczególnie można zaobserwować w godzinach porannych, kiedy jest duży ruch do szkoły, dzieci zarówno idących ulicą, jak i wysiadających z autobusu. E, tak jak tutaj wspominali e, koledzy, one umieją przebiegać, śpieszyć się, czasami jest za minutę ósma. E, e, samochody też, kierowcy zaczynają być sfrustrowani, bo muszą czekać. Światła tak naprawdę rozwiązałyby ten problem, bo zwyczajnie w świecie byłyby po prostu konkretne okresy czasu, minuta, kiedy można przejść, a w takiej sytuacji czasami nawet przez pięć minut następuje ten ruch, więc jest taka ogólna frustracja z jednej strony kierowców, strach ze strony czy rodziców, czy właśnie dzieci.
No i nie ma się czemu dziwić. Teraz czas na radnych. Radny Kuba Czajkowski, Miasto Jest Nasze. Panie radny, bo jednej rzeczy w tej całej sprawie, w tym całym galimatiasie nie rozumiem. Państwo pisali niezliczone maile do Zarządu Dróg Miejskich. Otrzymywali wciąż tę samą odpowiedź, że tutaj pod tym przejściem jest komora ciepłownicza. Tymczasem od Miasto Jest Nasze dowiadujemy się, że tej komory ciepłowniczej pod przejściem wcale nie ma.
Pani redaktor, ja chciałbym pewien rys historyczny na początku przypomnieć, że to Zarząd Dróg Miejskich sześć lat temu, w dwa tysiące osiemnastym roku, szkołę podstawową numer trzysta siedemdziesiąt trzy yy, zakwalifikował do programu dotyczącego bezpieczeństwa dojścia, bezpiecznego dojścia do szkoły, czyli droga na szóstkę. Więc chodzi o to, że szkoła sześć lat temu, nie od dziś, tak jak przewodniczący Rady Rodziców to powiedział, już wtedy w audycie bezpieczeństwa było wskazane, że trzeba tutaj coś z tym przejściem zrobić. Chodzi o to, że we Wrocławiu w bardzo podobnej sytuacji, gdzie mamy taką ulicę zbiorczą, która się krzyżuje z dwoma uliczkami lokalnymi, zostało wyniesione przejście. Wyniesione przejście to jest rozwiązanie, które można w, w prosty sposób, niskimi kosztami, pracą tak naprawdę brukarską wykonać w bardzo szybkim tempie. I odpowiadając na pani pytanie, ta komora ciepłownicza, którą widzimy tam, ona jest w dużej odległości od tego przejścia i nie znajduje się w miejscu, w którym mamy problem. I tak jak też wskazuje rozporządzenie ministra infrastruktury, ono dotyczy tylko i wyłącznie progów wyspowych. My nie mówimy tutaj o progach wyspowych, tylko o innych rozwiązaniach, tylko takie, które zostało tu na przykład zastosowane, czyli wyniesieniu przejścia dla pieszych. Wyniesieniu...
Czyli czy dobrze zrozumiałam, Veolia nie widzi przeszkód w stworzeniu wyniesionego tutaj przejścia dla pieszych, bo tej komory nie ma pod przejściem, a jest kilka metrów od przejścia.
Nawet mamy tutaj oficjalne stanowisko działu technicznego Veolia Energia Warszawa, które stwierdza, że nie ma żadnego problemu, żeby w tym miejscu wynieść przejście, tak samo jak zostało wyniesione w tym miejscu. I tu, co ciekawe, to zrobiło też Z D M. Więc chodzi o to, że komora ciepłownicza zdecydowanie nie jest problemem w tym miejscu, tylko żeby wreszcie po sześciu latach, tak jak tutaj rodzice mówiły, sam jestem rodzicem i mam tutaj dzieci w tej szkole, chcemy, żeby było tutaj wreszcie bezpiecznie. Bezpieczeństwo jest najważniejsze.
To jeden argument Z D M ma już wytrącony. Ja muszę też powiedzieć, bo pewnie baczni obserwatorzy zauważyli, że nie ma tutaj z nami przedstawiciela Zarządu Dróg Miejskich. Oczywiście ta instytucja dostała zaproszenie, no ale niestety żadnego przedstawiciela swojego nie skierowała do wzięcia udziału w naszym programie. Żałujemy, bo rzeczywiście ten głos byłby bardzo ważny. Radna Kinga Ciuchta, Koalicja Obywatelska, co dzieje się w sprawie? Dlaczego nie ma, no właśnie nie wiem, czy nie jest to przesadą, ale woli politycznej, czy też życzliwości, aby poprawić stan bezpieczeństwa w tym miejscu?
Wola polityczna jest. Zresztą jestem inicjatorką stanowiska, które zostało przyjęte przez radnych dzielnicy Praga Południe w temacie zagwarantowania bezpieczeństwa na tym przejściu i zbudowania tutaj sygnalizacji świetlnej, tak zgodnie z wcześniejszą decyzją z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, która została wydana z upoważnienia prezydenta miasta stołecznego Warszawy.
To dwa lata temu.
Zgadza się. Natomiast jestem dzisiaj po rozmowach z członkiem zarządu dzielnicy Praga Południe, jak również z dyrektorem panem Tomasem Dąbi i zgodnie z moją wiedzą jakby rozwiązanie sprawy idzie w kierunku takim etapowym. Na pierwszy rzut, próbując tutaj zorganizować progi zwalniające, albo sinusoidalne, albo inne progi, które nie będą w kolizji z tą komorą ciepłowniczą, która nie jest na samym przejściu, ale jest w bliskiej okolicy. Jest mniej więcej gdzieś na wysokości tego pierwszego słupka, który tutaj tam dalej widać, tak?
I teraz w zależności od za, z, jakby przyjętego rozwiązania i rodzaju przyjętego progu zwalniającego, te, te progi mają wpływ na tę komorę ciepłowniczą albo na nią nie mają wpływu. Chodzi o to, że progi wywołują drgania z samochodów, które mogą uszkodzić tę komorę.
Czyli próg zwalniający, a nie przejście wyniesione. To jest ta propozycja.
Propozycja tak, taka jest propozycja teraz na pier- w pierwszym etapie. Jako rozwiązanie być może przejściowe. Myślę, że dalej będziemy walczyć o to, żeby tutaj powstała sygnalizacja świetlna.
No ale w jakiej perspektywie miałoby to powstać?
Dostałam informację, że w ciągu najbliższych dni otrzymamy informację na interpelację, bo też poszła interpelacja do prezydenta miasta Stołecznego Warszawy i składałam ją razem z Pawłem Lechem, radnym miasta Stołecznego Warszawy.
Czy mieszkańców to satysfakcjonuje? Próg zwalniający?
Znaczy jako pierwszy etap, który można zrobić szybko, to na pewno tak, lepsze to niż nic. To jest stanowisko działu technicznego Veolii, że no oczywiście trzeba dostosować technicznie próg do komory, to jest oczywiste, ale że go można zrobić. Natomiast jako pierwszy etap tak, natomiast docelowo my walczymy o światła, bo uważamy, że w tym miejscu powinny być e, światła, więc to tak jak pani radna wspomniała, jest decyzja z upoważnienia, wydana z upoważnienia prezydenta Warszawy z chyba kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzie prezydent to skieruje tę sprawę budowy świateł w tym miejscu do wykonania. I nikt nie słucha się pana prezydenta w tym miejscu.
Czyli już mamy dwa pomysły. Nie przejście, nie przejście dla pieszych wyniesione, ale sygnalizacja, tak, no rzeczywiście zgoda sprzed dwóch lat i próg zwalniający.
Wie pani, bo najtwar- najtrwalsza podobno na świecie jest prowizorka i chcielibyśmy, żeby ta prowizorka nie utrzymywała się zbyt długo, dlatego że bezpieczeństwo naszych dzieci naprawdę jest najważniejsze. Ja dzwoniłam nawet dzisiaj przed tym programem do Zarządu Dróg Miejskich, żeby zapytać się w ogóle, czy w tej sprawie cokolwiek ruszyło, bo wiem, że rodzice z naszej szkoły dzwonią do Zarządu Dróg Miejskich, do pana dyrektora Puchalskiego i zadają mu pytania, czy w jakikolwiek sposób sprawa posunęła się do przodu. Nie było pana dyrektora, nie zastałam pana dyrektora. Pani, która mnie jakby skierowała, powiedziała, że nie wie, czy cośkolwiek się w sprawie dzieje. Natomiast pani na infolinii powiedziała mi, że ona ma tak dużo spraw, że codziennie, codziennie do niej w sprawie bezpieczeństwa na drodze, na przejściach dzwoni około stu osób. Więc rozumiem, że Z D M jest bardzo zajęte, że ma mnóstwo tych spraw, ale nasza sprawa ciągnie się już od, dwa, od dwa tysiące osiemnastego roku.
No, dla nas czasu też nie znalazł.
I naprawdę, nawet tak jak dzisiaj przed programem przyglądałam się temu przejściu, tutaj nawet drzewa zasłaniają światło. Tutaj nawet te warunki świetlne nie są zachowane, więc Z D N nie zrobił nic, kompletnie nic, mimo pikiety, mimo pism, mimo telefonów, kompletnie nic. Więc ja wzywam, naprawdę wzywam Z D M do tego, żeby zrobił cokolwiek dla bezpieczeństwa naszych dzieci.
W odpowiedzi, przepraszam, na interpelację, jeśli chodzi o poruszone kwestię, znaczy nie, nie sygnalizacji, tylko kwestię tego drzewa, e, mamy odpowiedź, że sprawa zostanie przekierowana do Zarządu Zieleni, żeby nastąpiło przycięcie po prostu tego drzewa w taki sposób, żeby e, drzewo było całe, Ale przede wszystkim, e, żeby to światło faktycznie padało na przejście dla pieszych i nie było zasłaniane przez e, to drzewo.
A panowie... Sygnalizacji i drzew.
Dobrze byłoby, żeby to było jeszcze w zimę.
A państwo, a państwo panowie wierzą w te zapewnienia e, no, rychłego załatwienia sprawy w ciągu kilku miesięcy, jak usłyszeliśmy, próg zwalniający?
Ja osobiście uwierzę, jak zobaczę ten próg.
Chciałem to samo powiedzieć, tak.
Jeżeli faktycznie powstanie, to będzie super. Uważam, że te progi zwalniające bardzo poprawiłyby sytuację, bo tutaj kwestia jest prędkości i widoczności. To są dwa główne elementy, które, które powodują, że ta sytuacja jest niebezpieczna. Więc jeżeli do tego dojdzie, to znaczy, że ten protest miał sens i, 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 i mamy jakąś sprawczość w narodzie. I będę bardzo szczęśliwy.
Znaczy na pewno każde zwiększenie bezpieczeństwa na tym przejściu jest jak najbardziej zasadne, więc ono na pewno będzie cieszyło w momencie, kiedy się kiedy rzeczywiście powstanie. Natomiast też ja mam żal do Z D M-u pod tym kątem, że zważając na ten audyt, który był robiony szkoły na szóstkę i dało się zrobić poprawę tego przejścia, tak samo tam dało się postawić światła przy przejściu pomiędzy ulicą a przystankiem autobusowym, bo najwyraźniej było potrzebne i to zadziało się tak naprawdę niedawno. A w międzyczasie tak naprawdę trwają całe remonty związane z nowym, nową strefą płatnego parkowania i w ramach nich też można było zaplanować działanie również z tym przejściem.
I na koniec jednym zdaniem radny Czajkowski, Miasto jest nasze. Czy też pan uwierzy, jak zobaczy, tak jak mieszkańcy?
Ale ja zdecydowanie zrobię wszystko, żeby to się wydarzyło jak najszybciej i głęboko wszyscy myślę, że po to tutaj się dzisiaj spotkaliśmy.
I tutaj stawiamy kropkę. Dziękuję serdecznie, że byli Państwo z nami, zarówno radni, jak i mieszkańcy. Żałujemy, że nie było zarządu dróg miejskich, no ale oczywiście trzymamy mocno kciuki za wszelkiego rodzaju pozytywne działania w sprawie poprawy bezpieczeństwa właśnie tutaj na tym skrzyżowaniu niebezpiecznym na Saskiej Kępie. To był program Reagujemy. Czekamy na Państwa maile. Reagujemy małpa t v p kropka p l. Dziękuję, że byli Państwo z nami. Do zobaczenia.